I jak mamusia wygląda? Co się stało?
Do mamy!
Brianusz, to ja! Mama! Mamo, on się wystraszył, bo cię nie poznał. To mama, tylko się ogarnęła. Ja też pierwszy raz przeżyłam szok, jak ją widziałam. No.
Ona nie pachnie jak mama, pachnie ładnie.
No wyperfumowała się, ubrała jak człowiek i namalowała twarz. Hmm?
Jak klaun?
Tak jakby maska na bal przebierańców. Jutro znów będzie wyglądać zwyczajnie, jak mama. Dzięki, córcia. Mamo, ja ci tylko pomagam. Czasami starzy ludzie tak mają, że chcą się odmłodzić raz kiedyś. No i tak to wygląda wtedy. Dzień dobry. To ja. Jezu, Irena, to ty, no nie poznałam cię. Ja myślałam, że to nie jest realne, żebyś ty tak wyglądała. Ty wyglądasz, jakbyś była ładna. A seryjnie, no. Dzięki za te wszystkie komplementy, idę. Ciocia Karyna na przykład zawsze wygląda jak pudel. To się przyzwyczaiłeś. Ty, Janeta, lepiej w lustro spójrz, bo ci parch wyskoczył. Co nie?